Przegrywacie pierwszy mecz na tym turnieju z reprezentacją Danii. Szkoda, bo było blisko, żeby pokonać Dunki, czy chociaż doprowadzić do dogrywki. No i na pewno można tego żałować.
Jasne, że tak. No, na pewno żałujemy w jakiś sposób, ale wydaje mi się, że to jest bardzo dobry przygotowawczy mecz na to, że przez cały mecz musimy patrzeć, musimy uważać i napierać na przeciwniczki, ale i tak, i tak pokazałyśmy, jakie mamy duże serce i że potrafimy wygrywać z drużyną, która spadła właśnie z elity, więc myślę, że możemy być dumne nawet.
Mhm. Myślisz, że Dunki były po prostu zbyt silne dzisiaj?
Myślę, że nam brakło po prostu strzelania bramek. Mamy dużo szans, akurat miałyśmy bardzo dużo szans i no zabrakło tej jednej bramki, drugiej bramki i to by się zmieniło od razu wszystko i no na pewno są dobre, ale mogłyśmy z nimi grać jak z równym i grałyśmy w sumie z nimi jak z równym.
Mhm. Po tobie widać było, że grasz w lidze lepszej niż Polska, bo nie tylko z dużą łatwością te akcje strzeleckie ci wychodziły, no ale także widać było po tobie, że po prostu jesteś jedną z liderek tej kadry.
<laughs> Chyba tak, nie wiem. Na pewno trochę w nogach jest, ale problemem do przyszłości, żeby poprawić, jest strzelanie bramek, bo sytuacje są, ale nie ma zakończenia, więc nad tym trzeba popracować i później może być jeszcze lepiej.
Czuję, że przez to, że grasz w Szwecji, oczekuje się od ciebie trochę więcej?
Nie, wydaje mi się, że wszystkie tutaj jesteśmy równe i nikt od nikogo nic nie oczekuje. Ważne, żeby dać z siebie wszystko, dać całe serducho. Oczywiście nie zawsze jest to szczęście, nie zawsze jest ten flow, jak to mówimy w szatni i czasami jak jest flow, to jest super, jak go nie ma, no to trudno, nikt nie będzie po nikim krzyczeć.
Mhm. Na tym turnieju zagracie jeszcze z Włoszkami i Brytyjkami. I to chyba będą jeszcze ważniejsze mecze, no bo z tymi rywalkami zagracie na mistrzostwach.
Tak jest, będziemy z nimi grali na mistrzostwach już niedługo. I no, na pewno się musimy przygotować. Od Włoszek już w miarę wiemy, co oczekiwać. Oczywiście dużo zawodniczek u nich brakuje, ale zgramy z nimi jak z równymi, tak samo jak na mistrzostwach. A z Brytyjkami jeszcze nie grałyśmy, przynajmniej ja nie grałam w tej kadrze, więc nie wiem, czego oczekiwać, ale na pewno damy z siebie wszystko na obu meczach.
Jaki będzie cel na mistrzostwa?
Wygrać? <laughs> Na pewno wygrać, no złoto by było super. A jak nie złoto, to po prostu pokazać całej Polsce, że my potrafimy rok co rok pokazywać, że mamy to serce i mamy to No, <laughs> nie wiem, co powiedzieć.
Na ostatnich mistrzostwach tak naprawdę zabrakło tylko tego meczu z Chinkami, żeby awansować. W tym roku Chinek nie będzie, przez co będzie łatwiej osiągnąć ten cel?
Wydaje mi się, że nigdy nie ma łatwo. Jeśli chodzi o naszą dywizję, to drużyny zawsze wyciągają z siebie wszystko i zaskakują. Tak jak my zaskoczyłyśmy, wydaje mi się, że każdą drużynę z tej dywizji. Pokazałyśmy, że jednak coś tam mamy w tym zanadrzu w tej Polsce i wydaje mi się, że łatwiej na pewno nie będzie, bo każda drużyna walczy o to samo, ale może być trochę, tak powiem, prościej.
Mhm. I na koniec zapytam cię o twoje hokejowe marzenia, cele. Grasz w Szwecji, co chciałabyś dalej osiągnąć?
Na pewno chciałabym być coraz lepsza. Nie chcę sobie ustawiać za wysokiego progu, bo później to boli, jak to się nie da, tego się nie da zrobić, ale chciałabym pojechać do Proligi w Ameryce. Jak to się nie uda, to mi się wydaje, że Proliga w Szwecji też nie jest problemem i tam też się dobrze czuję. Coraz lepiej mi idzie, więc miejmy nadzieję, że tak zostanie.